Siemano! Dzisiaj w związku z wydarzeniem, jakim jest Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy, postanowiłem, że wybiorę się na Szyndzielnię. Serce już mam, bije, także lecimy. Zobaczymy, jakie będą warunki. Na razie na szybach pojawił się jakiś taki dziwny opad, typu deszcz. Ale jest chęć, jest humor, jest ogień. Jedziemy! Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Lecimy sobie na Szyndzielnię. Za Dębowcem jestem jakiś kilometr. Ciężko mi powiedzieć, jaka tu jest wysokość. Ale daję radę. Łysa opona z tyłu, potem wam ją pokażę. Z lenistwa nie zmieniłem na nową. Ale dajemy radę. Zobaczymy, co będzie dalej. Na razie jest udeptany śnieg, ubity. Ale czuję, że nie ma mrozu. Pada deszcz. Leciutko ugina się ten śnieg. Czyli mrozu tu jeszcze nie ma. No i tu już jest bajka. Tak to wygląda. Moim zdaniem ekstra. A choinki białe, czyli mróz był. To już jest strefa mrozu, także lodu się nie spodziewam. Co mi niestety ułatwi trochę, to znaczy niestety, stety, bo cieszę niezmiernie. A przed chwilą dwóch jegomości mnie machnęło na elektrykach. Tu idzie czterech pieszych, ale tam nie wiem, czy to widać. Z przodu jadą. Pogadaliśmy trochę. No i tak to mniej więcej wygląda. Nie spodziewałem się tak dobrych warunków. Chyba najlepsza jak do tej pory Szyndzielnia, na jaką jechałem. Zobaczymy, co będzie na górze. Jak będzie głód i nogi nie zmarzną, bo zapomniałem ochraniaczy, jadę w letnich butach. No to może Kozia Góra albo Klimczok. Zobaczymy. Pierwsza patelnia się zbliża. Szlak skręca, jak widzicie. Lekka mgiełka, czyli jesteśmy już w chmurach. Tak jak to było rano na kamerze. Ale dalej jest przyjemnie, ciepło. Lekki deszczyk.
Bardzo lekki. No i tu już lecimy na zakręcie. No i słuchajcie, jadę cały czas elegancko. Udało mi się tu wyjechać trochę ponad chmury, chociaż miały być dużo wyżej. To przyjemny akcent. Zobaczcie, jakie widoki. Choineczki. Jest wszystko, co trzeba. sześć kilometrów za mną. No i tu jest taka ostatnia, to już nie patelnia, ale taka ósemeczka. Dosyć stroma, także chowam telefon. Widzimy się za nią. Tu, gdzie szlak teraz będzie skręcał w lewo. No i jesteśmy za tą ósemeczką, a w zasadzie czwóreczką. Tam musiałem trochę popracować, co słychać po oddechu. No i tu już nagroda. Do wyciągu jedziemy sobie takim prostym odcinkiem. Tam widzę znowu strefa chmur się pojawia. Tam ją widać. Ale mimo wszystko choineczki piękne, szlaczek czerwony prowadzi. No i tu już końcowa. Dojeżdżam do schroniska. Tu był jeszcze trudny kawałek byłej nartostrady. Takie orczyki, tu było dość ostro. Ale jedziemy. Tu widzę, ludzie w rakach chodzą. Widzę w śniegu. No ale wiadomo, każdy chodzi w czym chce. Lepiej w rakach w zimę jak w klapkach. Dużo sprzętu na rynku. Trzeba potestować. No i lecimy do schroniska teraz. No jestem w schronisku. Równo siedem kilometrów. Czas godzina dwie minuty od auta, czyli z Dębowca gdzieś koło czterdziestu minut. Ja trochę zmęczony. Bez odpoczynku. Nie schodziłem w zasadzie w ogóle z roweru. sto procent wjazdu, z czego jestem zadowolony. Jest niedosyt. Także może Klimczok, Kozia Góra jeszcze zobaczymy za chwilę. Czepnąłbym sobie piwko. To coś zrobimy. Tak to wygląda z Szyndzielni. Pięknie. Tu schronisko. Moje piwko poszło. Decyzja Klimczok. Miało być brzydko, jest ładnie. Lecimy na Klimczok.
No i jedziemy, droga na Klimczok. Ogień. Ogień, po prostu ogień. Cóż więcej trzeba. Bajka. Jedziemy dalej. I lecimy dalej. Ognia ciąg dalszy. Tak to wygląda. Droga na Klimczok. Mega. Atrakcja. Teraz kwestia podjazdu na Klimczok. Tam jest bardzo ciężko w lecie, jak są duże kamienie. Teraz jak jest szlak ładnie ubity, myślę, że sto procent w siodełku. Zobaczymy. Nie chwal dnia przed zachodem słońca. Już mamy niedługo, jakieś dwieście metrów zacznie się ten podjazd. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało na górze. Tu czerwony odbija w lewo, można ominąć szczyt i do schroniska pod Magurą albo pod Klimczokiem, jak to woli. Chociaż bliżej mu do Magury jak do Klimczoka. Tak, on tu pięknie odbija w lewo. A my konsekwentnie ciśniemy się prosto na szczyt. Ja już na schronisko nie jadę. Drugie piwo niewskazane, autem trzeba wrócić. Także lecimy na szczyt. Rozłączam się. Jest ogień ze szczytu Klimczoka. Widoki piękne, ludzi sporo. Tak to wygląda. Część w chmurach, część tu charakterystyczna wieża telekomunikacyjna. No i co, dalej już nie jadę, bo tam już nie ma gdzie jechać. Na Błatnią będzie zasypane. Jest tu lekki mróz, to czuć. Będziemy powoli się zbierać do zjeżdżania. Założymy kask i ogień. Jak to wygląda na dół. Jedną ręką jechać to trzeba być lekko wciśnięty. Dlatego ino kawałek, jak to wygląda. Tu już jest ogień w dół. Także finał. Postaram się trochę zjazdu nagrać z kieszeni. Nie wiem, jak to wyjdzie. Zobaczymy. Tak to wygląda. Już jesteśmy za tą nartostradą, która leci ze szczytu Szyndzielni. Trochę jechałem inaczej. Jesteśmy. Jestem nauczony. No i to czy będzie jakiś ogień? Czy coś to da? Może coś będzie widać? Jedziemy.
A tu zbliżamy się do tej ósemeczki, o której mówiłem, że trzeba popracować nad nią. To jest wprawdzie ta ostatnia, czyli tym razem pierwsza. Zaraz zobaczycie, jak to wygląda z góry. Tu jest fajnie. W lato tu jest mordęga, bo dużo kamieni jest. I tu odbija żółty szlak właśnie. On teraz leci prosto. O, i tu jest stromo. Zobaczcie, jak to wygląda. Z tą łysą moją oponą boję się, żeby... Ale przód mam elegancki dwa trzy. Myślę, że nie ma strachu. Dobra, i tak będzie wyglądał ten zjazd. Ja nie będę wam tu więcej kręcił. Zjazd jest po prostu piękny dzisiaj. Ten lekki mrozik robi fajną robotę. No i tu jest patelnia. To już jest prawdziwa patelnia. To jest ta druga, czyli od góry pierwsza. Fajna. I tu jest ogień. Zobaczcie, ile czasu mi zajmuje zjechanie. Ja chwilę za chwilę będę w aucie z Klimczoka. Muszę uważać, bo może być już ciężko wyhamować. Ludziska chodzą, pieski. Tak. I lecimy dalej. A tu też trochę. No tu lodowisko momentami można było, nie wiem, czy to widać na kamerze. Lodowisko momentami jest. Pod tą świeżą warstwą śniegu. Podejrzewam, że to, co u nas wczoraj padał deszcz, to tu sypało nieźle śniegiem. No i ogień do drugiej patelni. Ops, w lato tak zapierniczać nie idzie, bo są przepusty poprzeczne. No i tu już pojedziemy wolniej, bo widać, że zaczęło to łapać. Ten mróz troszeczkę się zwiększył. Czyli tu, gdzie była woda, może być już bardzo, bardzo nieciekawie. No, tu już. No i lodowisko, tak jak mówiłem. Już się nie będę już tak rozpędzał. trzydzieści pięć czterdzieści na godzinę.
No i tu już dębowiec. Śnieg sztuczny, ale nartostrada działa. Mało osób. Śnieg pewnie mokry, bo mokro tu jest, mrozu zero. No tam już tak to wygląda. Nie ma co ukrywać, u góry było piękniej. Ja myślę, że na tym wszystko. Teraz wam jeszcze pokażę, jak wygląda moja tylna opona w rowerze. Jak dała radę. Jak się to ma do raków, które społeczeństwo zakłada. Jak to się mówi, więcej sprzętu jak talentu. Lecimy do auta. Zjazd szybki. Jestem już przy aucie. Całość kosztowała mnie, znaczy zajęła osiemnaście kilometrów i osiemdziesiąt metrów. W sumie godzina czterdzieści dwa cennego ziemskiego czasu, który podobno według Einsteina nie istnieje. No i co? Koniec. Micha się cieszy. Jadymy do domu.